Cześć, dzień dobry, witajcie. Mamy dzisiaj Peugeota Króla Lwa, którego będziemy obsługiwać. Mianowicie zrobimy sobie tutaj kompletny rozrządzik, kompletny, nie kompletny, bo robimy sam pasek. Klient zdecydował się, że póki co łańcucha nie wymieniamy. Mamy tutaj silniczek HDI, nie wymieniamy łańcucha ze względu, że nie hałasuje. Przebieg według klienta jest 270 tysięcy, znaczy według klienta, według licznika. Ale nie, jak gdyby klient nie chciał kontynuować dalej wymiany na ten moment przynajmniej tego łańcucha, ze względu na to, że on nie hałasuje. No i generalnie rzadko się słyszy, żeby te rozrządy się jako tako urywały. Pokażę Wam w tym materiale pierwszą rzecz. Wymienimy tutaj filtr oleju, olej, rozrząd. Pokażę Wam mniej więcej krok po kroku, jak taki rozrząd się robi, co potrzeba mieć, czy coś jest skomplikowanego w takim rozrządzie, czy nie. No i pokażę Wam filtr, o którym każdy zapomina. Jest dostępny generalnie chyba tylko i wyłącznie z oryginału. Dosłownie jest takiej wielkości, tak z 4 cm. Myślę, że nie więcej. I jest dosyć istotny, bo dzięki temu na przykład możecie stracić swoją turbosprężarkę. Jeżeli macie trochę jakiegoś syfu już w misce olejowej, nagaru, jakichś silikonów dawnych, jakichś różnych pozostałości po czyszczeniu i tak dalej. Często gęsto ten filterek, który jest bardzo drobny, Wam później go pokażę oczywiście, potrafi się Wam tak zabrudzić, że turbosprężarka nie posiada prawidłowego smarowania, no i dzięki temu też ta turbina się przytrze, no i się zatrze, wirnik się urwie, no i mamy kłopot murowany. Także auto w tej chwili zalałem płukanką. Poczekam sobie około 15 minut, no i auto wjeżdża na serwis, spuścimy sobie olej, zobaczycie też, jak ten olej będzie wyglądał pod kątem płynności, bym powiedział, jak taka płukanka rozpuszcza ten olej. Także uważam, że warto stosować takie płukanki raz na jakiś czas. Już nie mówię, żeby to stosować, nie wiem, jak wymieniacie dwa razy w roku powiedzmy olej, no to co za każdym razem, ale raz na rok jakby zastosować taką płukankę do silnika diesla i benzynowego, myślę, że nie zaszkodzi. Także zachęcam Was do materiału. A więc tak, auto na warsztacie, płukanka już swoje zrobiła, zaraz będziemy spuszczać olej, zobaczycie też, w jakiej formie to będzie wyglądało, jak ten olej będzie zlatywał, jak już Wam wspomniałem. Tutaj mamy przygotowane rzeczy na dzień dzisiejszy, czyli pasek osprzętu, mamy koło pasowe wału korbowego, stosujemy z Corteco, są stosunkowo droższe niż na przykład Ina czy innego typu kółka, natomiast ja jakoś te Corteco mam sprawdzone i to działa nawet przy nowszych samochodach. Tutaj mamy magiczny filtr, o którym Wam mówiłem. Mówiłem, że to jest taki patyczek dosłownie i to jest w rurce od turbosprężarki. Później Wam oczywiście, jak będziemy to demontować, pokażemy. Wyciągnę później też z tej folijki, jakby ktoś potrzebował numer oryginału, proszę bardzo, 16 115 174, końcóweczka 80, ale tego nie wpisujemy. Dwie butelki oleju, Motula 5W30 i tutaj mamy zestaw rozrządu z pompą wody o symbolach CT1091 WP1. WP Water Pump, I teraz tak, tutaj już kolega Kamil podnosi auto do góry i za chwilę widzimy się przy zlewarce, jak będziemy odkręcali korek spustowy i zobaczcie, jakie będzie ciśnienie oleju. No dobra, mamy porozbierane. Zobaczcie, jakie będzie tutaj spływ tego oleju po zastosowaniu płukanki. Uwaga, już prawie jesteśmy. To trzeba łapać dobrze. Uwaga. O! Także to słuchajcie, trzeba naprawdę dobrze łapać, bo to zasuwa dosłownie z takim ciśnieniem, jak się wypłucze, że czasami... O! Nawet teraz idzie jeszcze na mnie olej. Także tu trzeba dobrze, dobrze trafiać. Zobaczcie, jak to wszystko elegancko spływa. Także płukanka ma to do siebie, że trzeba mieć duże wiaderko do łapania oleju. Jak jest gorący olej i wypłukany, to mamy czasami tak, że podłoga jest cała brudna odnośnie oleju, bo po prostu wszystko tak pryszczy, jak widzicie tutaj, o. No ale teraz już mamy sytuację raczej opanowaną. Dobra, spłuczemy i bierzemy się dalej za robotę. Dobra, przystępujemy do wymiany rozrządu. Pozabezpieczaliśmy sobie tutaj wszystkie połączenia paliwowe, część elektrycznych. No i tak tam mamy, słuchajcie, blokadę do wału. Nie wiem, czy wy to widzicie. Spróbuję wam to przybliżyć i pokażę później jeszcze od dołu. Wkładamy ją przez otwór i blokujemy koło zamachowe. To jest nasza blokada wału korbowego. No i tutaj chciał, nie chciał. Rozebraliśmy częściowo mocowanie silnika górne, no i jakby nie patrzeć, no jest rozwalone, więc kolejne tutaj elementy dochodzą do wymiany tutaj w tym przypadku. Nie możemy tego zostawić, no bo ten silnik musi pracować normalnie i mieć odpowiedni odbój. Także zamówiłem taką łapę całą drugą. No i będziemy to oczywiście montowali. A w tej chwili już dobieramy się do mocowania silnika dolnego. No i tutaj jest wszystko w porządku. I za chwilkę będziemy ściągali całą osłonę i obudowę rozrządu. Zobaczymy, czy tu wszystkie simeringi i inne elementy są całe. A macie tam blokadę. O, zobaczcie sobie, jak to trzeba tam wcisnąć pod rozrusznikiem. Może trochę wygodniej by było, jakby rozrusznik wyciągnąć, ale da się tak. Słuchajcie, no te otwory, które tam są do blokowania tego, niestety są dosyć mocno skorodowane z biegiem czasu i czasami po prostu no, otwór jest na tyle ciasny, że ciężko to włożyć.
Blokada bardzo pasowna.
Blokada, tak jak tu kolega odpowiada, jest bardzo pasowna. Zawsze można ją ewentualnie troszkę papierkiem chociaż zlizać. Tutaj mamy też sporo wycieków. Zamówiłem już też dwa simeringi i wału i z kolei wałka u góry. Pasek PK będziemy wymieniali. No jeszcze sprawdźmy sobie tutaj szybciutko rolki. Tu by było w porządku. Tu na klimie też nic nie słychać. Alternator sprawdzimy sobie za chwilkę od góry. No i cóż, nie zostaje nam nic innego, jak tutaj przemyć trochę też ten silnik przy robocie. No i co? Wał zablokowany, góra zablokowana. Teraz zostaje nam odkręcenie koła pasowego wału korbowego i ściągnięcie drugiej części osłony. Ale jak widzicie, jest tutaj czarno od oleju. No i wypadałoby się tym zająć.
Tutaj kolega słusznie zauważył. Zobaczcie, że pasek to jest już taka szmatka do podłogi z jednej i z drugiej strony. Ten napinacz już chyba nie domaga. Ocenimy go za chwilę jak... No ale z drugiej strony SKF tu jest założony, przynajmniej pompa. Jakoś, słuchajcie, po ostatnich sytuacjach, które szczególnie w Insigniach się działy, że paski traciły zęby i po 100 kilometrach się rozrząd zrywał, to jakoś do SKF-u nie mam przekonania, dlatego zawsze zakładamy Continentala. Nie żałujemy na rozrządach, bo odpowiedzialność za to jest duża, a jednak nie ma sensu tutaj żałować na takich rzeczach. No i tu spójrzcie, że tak naprawdę jakby się uprzeć, to myślę, że z pompy ściągnąłbym. No może nie, ale już jest blisko. Zobaczcie, jak sobie pasek tutaj chodzi po zębach. Także tu już jest coś na pewno bardzo nie tak. I ten simmering też wymieniamy. Co prawda tu może to od góry nacieka, ale simmering ten dolny też wymieniamy profilaktycznie. Zobaczcie, jak to wszystko paskudnie wygląda. Bierzemy się teraz za umycie. Od dołu tak samo, czyli cały ten boczek, te wszystkie plastiki. Wszystko bierzemy, za chwilę będziemy myli kerszerem. I jak to wszystko wyczyścimy, dopiero będziemy składali na nowych częściach. No i po naszym myciu nasz słupek i silnik cały prezentuje się już w ten sposób. Myślę, że jest już całkiem fajnie. Dobrze to wygląda. Można się brać za wymianę uszczelniaczy wałka i wału korbowego. W kolejnym kroku, jak mówiłem, zakładamy nowe uszczelniacze. Uszczelniacz pierwszy założony, uszczelniacz drugi na dole. Już tam podjadę do Wam, żebyście lepiej widzieli. Też jest założony. Czarny tutaj jest taki brązowy. No i co? Teraz bierzemy się za założenie z powrotem kółek. Poczyściliśmy sobie to ładnie. Pompa wody już też założona, jak widać. Tu mamy zestawik z Continentala, zresztą pokazywałem Wam numer. Zakładamy zaraz całość, no i będziemy coraz bliżej końca rozrządu. No i jeszcze ten filterek, o którym Wam mówiłem. Ja generalnie bym go chętnie wyrzucił, aczkolwiek nasz klient stwierdził, że mam wymienić ten filtr. Jeżeli jest, to ma być, tak mi się wydaje, że tak do tego podchodzi klient. Natomiast wiem, że w którymś roczniku już w ogóle grupa Citroen, Peugeot, Ford, bo w Fordzie też to jest montowany ten silnik, wyrzucali całkowicie te filtry, bo stwierdzili, że to jest niezbyt dobry patent na ten filterek, no bo turbiny po prostu padały nawet w okresie gwarancyjnym, że tam gdzieś za niskie ciśnienie oleju było doprowadzane na turbosprężarkę. Moi mili, zobaczcie, rozrząd na swoim miejscu. Bardzo prosty rozrząd, ze względu na to, że tu mamy tylko jedną roleczkę, która nam napina. Mamy pompę wody, mamy wał i mamy główne kółko. Simmeringi mamy pozakładane. To jest druga blokada, pierwszą widzieliście tam od strony koła zamachowego. Wkładamy tutaj taki widelczyk od tej strony, żeby wycentrować kółko. Po napięciu wyciągamy to i zostawiamy tak, jak jest. Teraz zobaczcie, że ten pasek tutaj, już teraz go choćbym chciał, to go nie ściągnę.
I generalnie rzecz biorąc tak ten cały paseczek powinien zostać założony. Blokada prosta, można ją zastąpić równie dobrze jakąś śrubą ósemką i też będzie pasowało. Z tamtej strony trochę ciężej, ale też jakbyście wycinali rozrusznik, to jak najbardziej jest to możliwe do zablokowania. I taki rozrząd można zrobić we własnym zakresie. Tutaj dwa druciki, dosłownie tam nie wiem, chyba pół milimetra wsadzicie i też robić można samemu takie coś. Bez żadnego problemu i bez jakichś super dedykowanych blokad. Jedyne co to utrudnienie to jest tamta blokada od wału. Co, zakładamy teraz osłony plastikowe, które już poczyściliśmy sobie. Jedną, drugą plastikową. Zakładamy to, no i będziemy się brali póki co do złożenia, do pierwszego odpału. Wymienimy jeszcze tylko olej i później zapraszam Was do oglądania odnośnie tego filtra, który może Wam uszkodzić turbosprężarkę. Dobieramy się, moi kochani, do sitka, czyli do filterka. Jest ono tutaj, w tym miejscu nad półosią troszeczkę. Trzeba tu kilka elementów wyrzucić, sobie odsunąć rurę od turbosprężarki, parę rzeczy. No i te sitko, filterek nazwijmy sobie to. Tutaj reszty nie znaleźliśmy. To jest to. Tak wygląda stare, nawet ciężko powiedzieć, czy ono jest brudne. Nie, tak nawet nie jest tragiczne, no. Bądź co bądź, tutaj już właśnie wyciągamy z pudełka nowe i nowe będzie wyglądało tak. Dla porównania możemy sobie porównać, jak to wygląda. A tutaj tego elementu już gdzieś powypadał, nie znaleźliśmy, nie ma. Nie istnieje tak naprawdę. Tutaj dziurki są w tym sitku z kolei. Tutaj jest pełne. No i teraz w odwrotnej kolejności musimy tutaj to poskładać. Jak widzicie, tutaj klienta też zachęcę do umycia tego silnika, bo najprawdopodobniej tej z miski by trzeba było ściągnąć miskę. No i uszczelnić tą miskę przy następnej naszej wizycie, bo tutaj ewidentnie widać, że no, spod tej miski jest kłopot i wycieka olej. Bo u góry, jak byście zwrócili uwagę, to nie ma tam jakichś takich większych wycieków. Tutaj żeśmy sobie poradzili z tymi wszystkimi wyciekami. Mamy założone nowe koło pasowe, jak wam pokazywałem już z Corteco, nowy pasek z Continentala. No i co, teraz nam nasze nowe siteczko, będziemy musieli wyciągnąć tu jeszcze blokadę wału. O, teraz ją fajnie widać, tutaj ruszam nią nad rozrusznikiem i tam też jest dziurka. Przybliżę troszkę może. O, teraz fajnie widać. Tam jest właśnie blokada do rozrządu i zapieramy się tą taką kątową, nazwijmy sobie literą L, zapieramy się o koło zamachowe w otworek rewizyjny taki i to jest nasze tak zwane zero. Cóż, bierzemy się za poskładanie tego. Porobiłem parę fotek dla klienta, żeby tutaj się uporał z tym brudem na myjni. Niestety my nie mamy możliwości wyczyszczenia tak silnika w naszych warunkach. No i później pewnie będziemy się widzieli tutaj na zrobienie jeszcze tej miski olejowej i na tym będzie tutaj autko mogło dalej sobie fruwać. Zobaczcie, wszystko jest już przygotowane do pierwszego odpalenia. Paseczek elegancko teraz widać, blokadę wyciągnęliśmy, filtr olejowy też jest świeży założony. Teraz zostaje nam tylko poczyścić plastiki, wypisać kartkę na wymianę rozrządu. No i jeszcze zbiorniczek wyrównawczy płynu wyrównawczego do założenia i do wlania. Świeży, ładny, pachnący płyn. I zaraz będziemy odpalali. W francuskiej technologii, niektórej co prawda, jest idealna rzecz, jest ta gruszka, tak? Czyli jak macie coś takiego, to praktycznie no stress, no panic, jeżeli chodzi o odpalanie silnika diesla. Jeżeli chodzi o jakieś tam Na przykład Fordy, no to tutaj jak tego nie ma, to już jest trochę inna inszość. Dodatkowo też zaznaczę, że założyliśmy tą kość, która tutaj była urwana. To już też jest nowe założone. No i teraz zostaje nam tylko zbiorniczek wyrównawczy, ale daliśmy go na razie pod zlew, bo cały czarny, brudny, więc trochę go wymyjemy. No i później już zostanie nam końcóweczka, pozalewanie płynów, no i pierwszy odpał. Jak widzicie, nasz Peugeotik już odpalony, uzupełnione wszystkie płyny. Jesteśmy na etapie, Kamil tutaj już doczyszcza ostatnie szlify plastików, żeby ładnie wszystko wyglądało po naszej naprawie. W tej chwili już auto się odpowietrza, mamy cały zbiorniczek zalany świeżym, ładnym płynem. No i teraz co? Jedziemy na jazdę próbną z tego miejsca. Ja już bym Wam chciał podziękować, nie będę Was marudził Wam bardziej odnośnie jazdy Peugeotikiem, także wszystko jest ok. Serwisik dosyć spory, można się cieszyć dalszą jazdą, myślę bezproblemową. Tak jak mówiłem, pamiętajcie, że w tych samochodach występuje również łańcuch rozrządu. Tutaj klient się nie zgodził na jego wymianę, nie potrzebował takiej wymiany, ale został o tym oczywiście poinformowany. Jeżeli chodzi o filterek, pamiętajcie, albo wymieniamy, albo go wyrzucamy, jeżeli chodzi o turbosprężarkę, żeby Wam jej nie zajechało. Także dzięki za oglądanie materiału, zapraszam do kolejnych materiałów. Jesteśmy w kontakcie, pozdrowienia, cześć!